No i niestety chyba nie widzieliśmy tego trafienia. Jego ataku zespół ze Stężycy. Zobaczmy, jak to wszystko się rozwiąże. Nowicki zostawia piłkę Stepniowi, no i mamy wyrównanie w krótki róg. Dostaje bramkę Bartłomiej Frasik. No, grywał Lelek. To jest taka, myślę, nadzieja drużyny z Nowej Huty. Teraz świetna szansa, prosi się o uderzenie. No i dość przypadkowo, ale w posiadaniu piłki pozostał Lelek przed bramkę! 2-1! 30. minuta spotkania. No i chyba Kacper Andrzejewski z tego spotkanie dość nudne. No może teraz jakaś akcja Raduni, będzie groźnie. Będzie groźnie, ależ obronił to Frasik. No, micznie. Dobre dośrodkowanie, piłka przedłużona, świetna szansa, musi być gol, no jak tego nie trafił. Teraz przedłużona piłka dość szczęśliwie, no i mamy gola, ale spalony. Przy piłce, no i to jest szansa na kontratak, wychodzą 2 na 1 Hutnicy, Wyjadłowski, dobra piłka, świetna szansa, broni Tułowiecki, jeszcze ta piłka wybita. W kierunku Lelka, ten zdołał trzymać się przy niej przed linią końcową, piłka w pole karne, świetna szansa, jeszcze Kitliński próbuje, jeszcze Kitliński, broni, broni bramkarz Raduni. No, stare piłkarskie porzekadło, niewykorzystane sytuacje lubią się mścić, zobaczymy, czy tak będzie w dniu dzisiejszym. Nie ma spalonego. Lizakowski przed bramkę! No i był tam. Jeszcze próbuje z dystansu! Miłosz Drąg i zdobywa trzeciego gola dla Hutnika, ale w ostatnim czasie, może o tym za moment, bo teraz kolejny korner dla Raduni, być może jeszcze uda się wepchnąć. Szykuje się do oddania strzału z dystansu, Stępień, jeszcze jest szansa i jeśli tu nie ma spalonego, to jest gol. Tak, mamy gola kontaktowego, a więc